Serwus, z tej strony Masny Chłopiec. Witam na kanale LIS Company. Dzisiaj gramy w Bedwarsy. Miały być Headwarsy, ale niestety nikt w to nie gra na Coxcrafcie, a nie znam innego serwera, co miałby Headwarsy. No, więc gramy w Bedwarsy z jakimś losowym człowiekiem. Chyba dało mi jakiegoś MVP-a, bo przez chwilę się wyświetliło na niebiesko jego nick. I bardzo dziękuję. Tu są chłopy za super komentarz i za subskrybera. No bardzo mnie tu uszczęśliwiło. Jesteś super gościu. Bym też podziękował innym, tylko że nie wiem, kim są inni, bo kurde faja, no nie wyświetla mi się to, bo chyba coś tam muszę uzupełnić. I no, i taka to sprawa. Na pewno zagram jedną rundę. No, jakbym nią wygrał, by było super, bo strasznie dawno nie grałem w Bedwarsy, a to jest fajna gierka, tylko po prostu jakby nie mam z kim w to grać. No, bo po prostu nie ma za bardzo z kim. Manio na przykład mówi, że mu się przejadła gra, ale Manio będzie na pewno w odcinku, bo nawet sam mi zaproponował i to jeszcze dzisiaj. Dzisiaj mi zaproponował, żeby wystąpił, o ile ja bym chciał z nim zagrać w taką gierkę, która no jest straszna. A ja bardzo nie lubię się bać, bo banie według mnie to jest taka no nie cecha, tylko uczucie. O, to jest takie uczucie dla mnie dosyć nieprzyjemne. No, kiedyś pamiętam. W sumie chyba nie będę tego opowiadał, bo już to mówiłem. No, ale tutaj chciałem jeszcze podziękować za super wyświetlenia. Te dwa ostatnie filmy to jest luks. Nie wiem, czemu te filmy się w ogóle tak pojawiają komuś. Ale no jest 60, chyba 5 wyświetleń. A to jest bardzo dużo, jak na ten kanał. Ogólnie to jest bardzo dużo. Tyle osób to... No tak... No to jest dużo. Ciężko by było tak z każdym pogadać i jakoś się mniej więcej poznać z tymi osobami, bo no i zapamiętać. No. Dobra, i co ja mam tutaj mówić? Teraz pójdę po emeraldy, co jest oczywistą oczywistością. Mój tutaj kolega z drużyny bije wszystkich. I dzisiaj miałem taki dosyć Nie wiem, czy ciężki, ale no trochę wysiłku musiałem włożyć w to, co robię, bo kopałem na garaż. Tak, takie robiłem doły. I coś jeszcze robiłem dzisiaj, byłem na malinach. Trochę, no mało dzisiaj było, bo ponieważ no czekamy, aż urosną, bo nie zrywa się tak codziennie, tylko na przykład co dzień, co dwa. Jak były zbierane, to one nie rosną tak szybko, ale za to są fajne pieniądze. Były na początku, teraz też są fajne, bo była taka jakby podwyżka w porównaniu do wcześniejszych lat. Ale właśnie byłem na skupie. To taka miła pani powiedziała, że możliwe, że będzie drożej, bo no, nie wiem, bo wolę nie mówić ceny, bo jeszcze coś z tego wyjdzie złego. Opatrzcie, bije typa. Mój pierwszy kill. Super sprawa. Ciekawe, czy się zdenerwował. Możliwe, bo miał 3 emeraldy. I no. Dzisiaj jeszcze mi się taka przypomniała fajna sytuacja. No taka fajna, no w sumie i to też nie jest sytuacja, to jest taka, no nie wiem, jak to nazwać, sprawa, że kiedyś, jak miałem taki ten pierwszy już komputer, no pierwszy, no można powiedzieć, że no powiedzmy, że pierwszy komputer, to moja siostra chciała mieć gadu gadu. Ja nawet nie wiedziałem, co to jest i do tej pory tak średnio wiem. Ale no coś tam w rodzaju chyba, no do gadania chyba, bo no, chyba, że nazwa jest mylna, no to wtedy co innego. Ale no, gadu gadu chciała sobie założyć i pobrać to, bo to się chyba pobierało. I ja nie wiem, jak to się robiło, bo ja wtedy byłem jeszcze młodszy od niej, bo mam starszą siostrę. I tam przyjechał do nas taki brat cioteczny. I jak on tam nam instalował gadu gadu, to chyba coś tam jakoś to zainstalował, ale wiem, że z tego nie korzystała, bo chyba nie umiała.
I on jak pobrał, to nam ustawił na domyślną przeglądarkę Interię. I ta Interia była cały czas już do końca istnienia tego. No ten komputer nadal go mam, bo w sumie nie tak dawno skończyłem z niego korzystać, jak był ten Internet Explorer, bo ja z rodzeństwem tylko z niego korzystaliśmy, bo dla rodziców był Chrome, tak sobie ustaliliśmy, bo rodzice zawsze mieli problemy, że jak chcieli coś sobie znaleźć w historii, to później muszą tego szukać tyle czasu. No i my korzystaliśmy z Explorera, a oni z Chroma. No i ta Interia tam cały czas była. Ale rodzice czasami też wchodzili na Explorer, bo chcieli sobie popatrzeć jakieś tam wiadomości. Tam było fajne takie coś, że miałeś tą główną zakładkę, to tam były takie jakby nowe wiadomości i tam się klikało, tak tam było chyba z takich 5. No nowe, tam chyba wszystkie są nowe wiadomości, bo czemu miałyby być stare? No i tam chyba było z takich 5 i to się fajnie, ja to zawsze czytałem, jak wchodziłem na tą Interię, a to było dosyć często. No i tak to wyglądało. I co tu jeszcze mogę powiedzieć? Kiedyś, też jak byłem młodszy, chciałem bardzo mieć NK, naszą klasę, bo moja siostra miała naszą klasę i tam było wiejskie życie, ona grała wiejskie życie. I ja tam też grałem na jej koncie, bo wtedy jeszcze swojego nie miałem. Rodzice mi mówili, że jestem za mały na coś takiego. I według mnie też byłem. No, nie. Ja dla swojego dziecka bym nie założył konta w takim młodym wieku, w jakim ja chciałem mieć. Ale grałem w wiejskie życie, która ta gra okazuje się dosyć niebezpieczna, bo oglądałem raz Planetę Faktów, to tam ktoś mówił, że jakaś babka grała w wiejskie życie i się zbulwersowała, że jej dziecko płacze. I ona zaczęła tym dzieckiem wstrząsać i to dziecko chyba albo do szpitala, albo możliwe, że nawet umarło. No. I tak to wygląda. Bardzo niebezpieczna gra Wiejskie Życie. <laughs> Ale rundka wygrana. No. Chciałem grać sobie Wiejskie Życie.
Zagramy jeszcze jedną rundę, bo chciałbym dokończyć to opowiadać. O, trochę sobie poczekamy i za ten czas opowiem. No i grałem sobie w wiejskie życie. Tam do znajomych się wysyłało takie propozycje o klucze, czy tam, to chyba nie były klucze, to były takie ogólnie części i za te części można było sobie budować takie fajne rzeczy, na przykład dla niedźwiedzi habit, to się chyba nazywało. I tam właśnie niedźwiedzie dawali mi ryby, tak ryby, bo dawało im się miód i oni dawali ci ryby za to. No i to było fajne i tam nawet sąsiedzi moi grali w to i oni byli mega kozaccy w to. Możliwe, że nadal są, nie wiem. No, ale też była właśnie taka sytuacja, że ale gościu się szybko buduje, nie? Jakiś speed builder. No, że gościu... Co się stało? Halo? Nie no, co za scam. Jak to się stało? No. I ci sąsiedzi byli mega super w tą grę. Też pamiętam, był jeden taki gościu, co miał całą swoją farmę w polu i miał chyba tam 4 czy tam 3 maszyny do wina robienia. I on robił tylko wino. I to też taka była farma, która budziła podziw we mnie. Ja się bardzo jarałem stodołą. Stodoła to było, kurde, największe osiągnięcie w Hero Zero. W Hero Zero, co ja mówię, wiejskie życie. Chciałem coś mówić o Hero Zero. No, ale to była taka... No, to było super osiągnięcie. Już chyba więcej nic nie osiągnąłem. Ale przegrałem. No dobra. Już się trochę rozgadałem w tym odcinku. Zrobię później. Jak się nie zapomnę, to opowiem też o Hero Zero. I no, dziękuję bardzo za oglądanie. Do widzenia, trzymajcie się i cześć.